Czytanie z Ewangelii według świętego Jana. Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Pocieszyciela da wam, aby z wami był na zawsze, Ducha Prawdy, którego świat przyjąć nie może, ponieważ go nie widzi ani nie zna. Ale wy go znacie, ponieważ u was przebywa i w was będzie. Nie zostawię was sierotami. Przyjdę do was. Jeszcze chwila, a świat nie będzie już mnie oglądał. Ale wy mnie widzicie, ponieważ ja żyję i wy żyć będziecie. W owym dniu poznacie, że ja jestem w Ojcu moim, a wy we mnie, a ja w was. Oto Słowo Boże.
Krótko przed swoją męką Pan Jezus w trakcie ostatniej wieczerzy dokonuje nie tylko wielkich znaków, ale też wypowiada do uczniów wiele wspaniałych jeszcze słów. Zapowiada, że w domu Jego Ojca jest mieszkań wiele i również zapowiada zesłanie Ducha Świętego. Właśnie, żeby się uczniowie nie bali, że zostaną sami. Dlatego nieustannie musimy sobie, myślę, przypominać o Duchu Świętym i nieustannie budować z Nim relacje. Tak wielu ludzi nie zna Ducha Świętego, nie żyje w zażyłości z Nim, a przecież wszystko, czego doświadczamy w Kościele, doświadczamy mocą Ducha Świętego. To właśnie Duch Święty kontynuuje w Kościele misję Pana Jezusa. On daje nam zrozumienie słów Jezusa, zrozumienie Jego czynów. Daje nam też w pełni doświadczać mocy płynącej z sakramentów. Daje nam to doświadczenie też obecności Boga, to, czego jakby nie otrzymujemy w sposób automatyczny i często musimy długo szukać, aby doświadczyć, że Bóg rzeczywiście jest, że żyje, że jest obecny w naszym życiu. To wszystko dokonuje się mocą Ducha Świętego.
Także abyśmy nigdy o tym nie zapominali, abyśmy nie dali się zwieść, że jesteśmy sami. Bo czasem tak jest, że przez różne trudne doświadczenia możemy poczuć się opuszczeni. Zwłaszcza kiedy też patrzymy, jak żyje świat, jak żyją inni, kiedy żyją tak, jakby Boga nie było, kiedy wydaje się, że się świetnie bawią, że się świetnie zainstalowali w tym świecie i nie potrzebują Go, to może nas napawać jakimś smutkiem czy przygnębieniem. Też czasem tak jest w życiu duchowym, przychodzą takie momenty oschłości, kiedy tak bardzo już wyraźnie nie doświadczamy Boga. Tak Pan Bóg prowadzi każdego w sobie wiadomy sposób, także te oschłości na pewno prędzej czy później przyjdą. Ale nawet wtedy nie zapominajmy, że właśnie Duch Święty nieustannie nas prowadzi i powierzajmy się Jego prowadzeniu. Bo kiedy posługujemy też w sposób charyzmatyczny, to możemy przekonać się, że my osobiście możemy na przykład doświadczać jakiejś oschłości, ale kiedy wydajemy się w posłudze, zawsze doświadczamy mocy Ducha Świętego, bo jest to dar dla innych. A my pośrednio możemy się upewnić, że jednak Bóg jest z nami, bo się nami posługuje. Także kochajmy Ducha Świętego, kochajmy Go, bo On przecież jest tym uobecnieniem miłości Ojca i Syna. On jest tym, który będzie Kościół prowadził do samego końca. Nie zostaliśmy sierotami. Jezus dał nam, umierając na krzyżu, Ducha Świętego. A potem, jak wiemy, zstąpił Duch Święty uroczyście w dniu zesłania Ducha Świętego i tą misję Jezusa kontynuuje. Chwała Panu.